Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Jan dał świadectwo prawdzie o Jezusie, której nie przyjęli ci, którzy czekali na Mesjasza. Nie przyjęli, bo mieli inne oczekiwania. Widzieli znaki i cuda, ale pragnęli je wpisać we własną logikę postrzegania Boga i Jego sposobu działania. Kiedy się stała ona sprzeczna z ich oczekiwaniami, po prostu ją odrzucili. Czyż i nam nazbyt łatwo nie przychodzi zatrzymywać się na własnych oczekiwaniach?